Czy analiza techniczna działa? Testuję różne strategie i sprawdzam, jak one działają. A w tym materiale przetestuję kanały V WAP rysowane na podstawie wskaźnika, który już sobie tutaj testowaliśmy. No i to jest takie uproszczone działanie tego wskaźnika, no bo to jest rozbudowane o to, że pokazuje nam po prostu wprost, co pokazuje wskaźnik, czy na zielono, czy na czerwono. To właśnie wobec tego jest to pokazane, czy obecnie wskaźnik przewiduje wzrosty czy spadki. Także za każdym razem, jak mamy tutaj zmianę, tutaj ta zmiana jest kluczowa, tak, czyli z czerwonego na zielony, jest wejście w pozycję ze stop lossem pod lokalnym dołkiem, no bo ten wskaźnik zawsze jak robi taką zmianę koloru, no to ten do-, dołek czy szczyt jest zawsze blisko ceny, także można to w ten sposób ustawić. No i wyjście jest dopiero po zmianie tutaj koloru i to też jest wtedy jakby automatyczny short. Także tak to zostało przetestowane. W tym pojedynczym przypadku, oczywiście na historii, byłoby to pięć R R. Zaobserwujcie ten kanał po więcej tradingowych testów. A my przechodzimy do wyników. I tak prezentują się wyniki. Mamy osiem strat, mamy dwanaście zysków. Warto zaznaczyć, że było to testowane na rynku złota, no, który jest takim rynkiem bardzo trendowym. Także ten wskaźnik, który daje tutaj pole do popisu i nie ogranicza profitów, działa. Tak z moich obserwacji bardzo dobrze się to, em, testowało. sześćdziesiąt procent skuteczności, no tutaj widzimy rozkład zysków i strat. Bardzo fajne w tym wskaźni-, wskaźniku jest to, że on ograniczał straty, to znaczy, yy, no tutaj widać tylko raz pojawiło się dojście do stop lossa, w innych wypadkach trzeba było wyjść z rynku już wcześniej, przez co no, ograniczał bardzo fajnie straty, yy, i w absolutnej większości przypadków tutaj nie dochodziło do wybicia pełnej wartości stop lossa. Oczywiście tutaj trzeba zaznaczyć, że to są dane historyczne i one nie przewidują wyników w przyszłości. Jak na razie była jedna, e, strategia, czyli tutaj wskaźnik, który wygenerował dwadzieścia siedem R R w dwadzieścia trade'ów. Natomiast to, to są zupełnie dwa inne wskaźniki i to widać. Ten najlepszy wskaźnik w tym zestawieniu, on bardziej pokazywał, jak wejść w rynek, po jakiej cenie. Natomiast te kanały V WAP, no to taki bardziej sygnał potwierdzający. Ogólnie wskaźnik został zweryfikowany pozytywnie na ten moment.